Siemaneczko, moi drodzy, jestem Maciowski, to jest kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj sobie gramy w FIFA dwadzieścia trzy Ultimate Team. No i właśnie sobie dzisiaj gramy. Dzisiaj będziemy otwierać paczkę z ikoną dziewięćdziesiąt plus FUT Birthday. Ale to może po tym meczyku, którego sobie właśnie teraz zagram. I walce sobie zagram, bo brakuje mi jeszcze chyba dwóch zwycięstw do, do nagród. A potem, potem sobie jeszcze do ulepszenia zagram, także zostawcie lajka, suba. Yy, I ogólnie dziękuję za wbicie tego yy, pięćdziesięciu subów. Niedługo odnawiamy ten nasz stary kanał. No i co, no ja się biorę za granie. Yy, zagram sobie właśnie Rivalsy. Yy. No i tak, co do składu, coś tam się zmieniło. Mam nadzieję, że dropnę jakąś dobrą tą ikonę yy, dziewięćdziesiąt plus. Mam nadzieję, że będzie to urodzinowa i może jakiś Puskas albo Beścik, albo jakiś Toty Ronaldinho.
Witamy Państwa serdecznie. Szykuje nam się tu wieczór pełen piłkarskich emocji. Pierwszy gwizdek powinien zabrzmieć już za chwilę.
No zobaczymy. Dobra, mamy tutaj skład tego, pomijamy.
Ja nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentować ten mecz.
Yy, no i tak.
Tym większą, że obok mnie siedzi Jacek Laskowski.
Yy, przeanalizujemy sobie dzisiaj.
Już za chwilę pierwszy gwizdek w tym meczu Division Rivals.
Yy, bo, nie, bo ogólnie jest nowy event w FIFA.
Tego lepszego, ale piłkarskich wrażeń przez wielkie W na pewno tej dzisiaj nie zabraknie.
To raczej każdy wie, kto gra w FIFA. Jest nowy event Trophy Titans.
Chciałbym, żebyście wszyscy wyszli na ziemię z otwartymi przyłbicami, bez bo to mogłoby dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
Ja dropłem y, dwie karty z tego eventu. Dropłem Donovana, tego Hero. I dropłem tego Del Piero.
Dobry teraz atak na piłkę.
Ten, oj, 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 oj.
Oj, kiepskie miejsce, by tracić piłkę. Groźnie.
Dropłem, no, dro, dropłem Del Piero, ale tą słabszą wersję, tą osiem osiem.
No i zobaczymy, czy stworzą jeszcze dobrą sytuację. Drużyna przeciwna na pewno będzie od tej pory bardzo czujna.
No i Donovana osiem dziewięć.
United wyjdzie na murawę w następującym zestawieniu.
No i teraz właśnie,
Hugo Lloris stanie między słupkami. Dalej w obronie João Cancelo wystąpi razem z Trenta Alexander-Arnoldem na bokach.
no, po prostu. Teraz Pedri, może fire shotcik jakiś Dawida.
Z tyłu wystąpi Eric Cantona.
Yy, I właśnie tak, dobra.
Widzimy teraz skład gości na to spotkanie.
Teraz sobie gramy.
Między słupkami stanie Ederson. W obronie Kyle Walker wystąpi razem z Capdevile'em.
Yy, I no, mam tutaj piłkę do Wulera.
Toni Kroos oraz Pedri zagrają na środku pomocy.
Wuler jest podanie do Pedriego.
W ataku debiutować będzie Ruben Soriano.
Pedri strzela, ale nie ma gola.
To mogła być bramka, ale strzał niezbyt szczęśliwy, pewnie obroniony.
Yy, także no.
Znalezienie się we właściwym miejscu, we właściwym czasie zawsze ułatwia skuteczne interwencje.
Yy, teraz gramy sobie Rivalsy. Nie grałem ostatnio Rivalsów w ogóle.
Uruchamia tym podaniem kolegę Cantona.
Yy, no. Nie, no na pusto dostaję, ale bez sensu to jest.
Pierwszy strzał udało się obronić, ale poprawnie już nie.
Że mu się tam ustawia jeden typo i na dobitkę. Vinicius urodzinowy!
Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
Ja pierdzielę! O, ale gość miał farta.
Ustalił nam się wynik, jest jeden zero.
Vinicius urodzinowy to jest chyba warty z pięć milionów na rynku.
Nie daje się teraz zatrzymać.
Ale mamy Ante Rebicia. Rebić. O jest. Rebić! Prawie strzelił! Ale czemu on zaczął?
Co też wyczynia Lloris bramką?
Do bramki, bez sensu. Mm, dobra. Jest szansa na wygranie tego.
Rasz teraz.
O, ładnie teraz porobił. O, i Jana Rasza mamy tego urodzinowego.
Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie złą obrońcy.
O, Rush jest fajny. Traore jakiś. Adama Traore? Nie, to nie jest Traore. Może być ten Hamed Traore, ten co gra teraz, przyszedł do Bournemouth. Taki z... chyba Iworyjczyk, mi się wydaje.
Odzyskują teraz piłkę.
Dobra, i teraz Ante Rebić. No, nie dogoni go Trent.
Ma piłkę na skrzydle, może przycisnąć.
No, dogoni, a jednak, dobra. Jednak nie dogonił. Teraz Ante Rebić.
Teraz decyduje się na akcję środkiem.
A, no jest.
W żaden sposób nie mogło zagrozić Llorisowi.
Tragiczny strzał. E, i, I teraz właśnie
Hadzi.
gość ma akcję.
Nie tym razem. Strata.
Podanie. Oj, teraz ładne Ante Rebić.
Cała boczna strefa boiska jest wolna.
Rebić. Wuler. No i mamy jeden do jednego. Rudi Wuler. Ej, Beno, czekaj, kurde, bo ja tu mam podgłoszone to wszystko.
I mamy remis.
O nie, szybko przycisk. O nie. O, mam piłkę, dobra. Pyk. Miałem podgłoszone i słychać komentatorów. No teraz ładne Rebić, Ante Rebić. Rebić, podanie. No i mamy dwa, jeden do dwóch, wygrywam. Kvaratskhelia strzela bramkę po tapinie, ale no wiecie jak jest. Nie jestem jakimś takim tapiniastym, ale wiadomo, że zawsze tego tapina trzeba zrobić. Mogę tam uderzać, ale podałem, no co. Dobra, i teraz właśnie, o i teraz tam, a, spalony. Jak spalony? Bo Rasz był, a nie, Cantona! O Jezu, pewnie ten urodzinowy.
Rudi Völler przy piłce.
O, ładnie teraz Ante Rebić. Nie, za mocno sobie wypuściłem. Znaczy, może mogłem już uderzyć wcześniej, ale...
Byłby bramkarz nie ruszył.
No. Dobra, oj, Traore. To jest chyba ten Hamed Traore, tak mi się wydaje. Tutaj pyk, podanie, pyk. I jedziemy. Ante Rebić, Rebić.
Da się piłki.
Podanie i strzał. O co? Jak on to obronił? Kogo on ma na bramkę? Tak? Kogo on, na, kogo on ma na bramce? No dobra, Donovan, Pedri. Pedri.
Marqueza.
O, ładnie teraz to coś tam, coś tam. Dobra. Mar Marquez, no tak, mam go w wypożyczeniu. Toni Kroos! A, broni.
Bramkowe prowadzenie.
Mm, dobra. Donovan, może jakiś fałszyk czy coś.
To będzie okazja
Pedri. Pedri. Marquez! Jejku, jakie uderzenie obrońcy! Coś nieprawdopodobnego. Potężny strzał.
Kwestia rozegrania.
Donovan do tyłu. Rozegranie, pyk. Oj, ładnie teraz Wuler. A! Dobra, w ostatniej minucie. Sekundzie. Minucie.
Właśnie tak, trzeba grać ofensywnie.
Pyk, Rebić. Ja, jeszcze.
Interwencja.
Ja gra ofensywnie strasznie, już to widzę, bo...
I teraz Pedri.
Pedri! Jajku! Kogo ma na bramce?
W grze.
Lepiej broni niż mój Ederson.
Okazja, ale przeszła niewykorzystana.
Dobra. Piłka dla nas.
Poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu.
Pyk. O!
Pewna interwencja obrońców. Meczem świetnie do tej pory budowały.
O nie. Źle. Pyk. O! Ojej, ale fart.
Od kilku minut goście są mieli czterdzieści piłkę.
O! Pff. Tragedia.
Jeśli nadal będzie
<laughs> Dobra.
Idzie wcale nie na jednobramkowej
O! Jest okazja, Vinicius, no dobra. Na pustą drugi raz. No, tapinek. Nic ten Vinicius jak na razie nie popisał. Bo tylko niby strzelił te dwie bramki, ale tak naprawdę to nic driblingu, a po Viniciusie, po Viniciusie raczej się spodziewa szybkości i driblingu. Strzelania też oczywiście, ale no. Dobra, jestem tragiczny.
Wejście.
Źle podałem.
Ładnie teraz ruszył na
No, ale teraz ładnie tutaj zagrał.
Zero w jednym
Rebić, podanie tutaj. I wypuszczamy Wulera, no Jezu, za wolny jestem Wuler. Nie widziałem kogo ma w ogóle na środku, na środku obrony.
Tylko minuta dodatkowego czasu.
Dobra. Pyk, pyk, pyk. Ante Rebić. Rebić rozpędza się. Rebić. Rebić. Hop, siup. Pyk, podanie. Pyk i cyk. I jest gol. trzy do dwóch. Wuler. Ładnie, druga jego bramka.
I zespoły kierują się do szatni.
No i co, tak się właśnie tutaj kończy pierwsza połowa. Nie wiem, czy ten jakiś kolega pominie, czy nie. E, pominął, super. Ja od razu biorę znów wznowienie meczu.
Za nami pierwsza połowa meczu.
No i właśnie sobie teraz rozpoczynam drugą połowę. O, Vinicius, może teraz coś się oczywiście popisze. O! Robił. Jest pięć na pięć tak w ogóle. No Vinicius, no Vinicius. Eee, do dupy. Strzał. Ale ładnie zrobił ten Remboa. Kurde. Dobra. Pyk. No co jest? King? No ja już ten, ta nowa, ten nowy bohater. No, no co?
Dobra. Pyk. Nie, do niego. Muszę pierwsze to wyglądało, ale już tu. Dobra. Vinicius. No, o, a, sobie. Pyk, podanie. Nie ma spalonego, nie może być spalonego. Kajłoka, Kajłoka, Kajłoka. Kyle Walker, jej, ale uderzenie. Czemu? Mogę zagrać na tapina, ale... No nie! Czemu sobie tak... O! X D. Podał tego. O, dobra, i teraz Donovan może jakiś strzał z fałsza. Ale broni.
Lloris.
Loris to jest naprawdę!
Nie było tu większego zagrożenia.
Jest ten zwykły pewnie. Ja pierdzielę. Dobra, trafiłem, bo się bałem, że nie trafię.
Tę próbę ataku.
Nie do niego, kurde, nie do Walkera. Kała, Kaj, Kałaka.
Ian Rush.
Kurde. Dobra, pyk, pyk, pyk.
Ante Rebić.
O! Kurde, zatrzymał to ten King.
Po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie.
Ledley King. Pyk.
Teraz Donovan.
Donovan. Spokojnie, spokojnie.
Ryzykuje indywidualny rajd.
Tu. Ah.
Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie.
Dobra, podanie.
Godziny gry przed nami.
Pyk. Donovan. Donovan! Nie no, musi być szybszy od tego Kinga. Pyk. Granie. Pedri! Jest! Szczurek. Mamy cztery do dwóch.
I w tej bramce jest cztery do dwóch.
Nie, no za wcześnie to wszystko. Ojejku, tragedia z tego przeciwnika strony. No! Możesz tym Kingiem przez... Dawaj mu tu! Wuler! Ja pierdzielę, za lekko. O nie, Viniciusa wypuścił. Spokojnie, Walkera, Walker też jest szybszy. Szybki. Spokojnie z tym Viniciusem, no. O! Niestety cztery do trzech. Znalazł tam kogoś. Który to strzelił mi? Traore. No, mówiłem, że nawet Traore. C S B C jeszcze jakiś. Jeszcze pominąć ten dziad.
Powtórka. Możemy przyzwyczaić się skutecznie wyprowadzoną kontrę.
Nie no, ma słabe statystyki ten Traore. Znaczy no, może dribbling i tempo. Tempo trochę mało ma. dziewięćdziesiąt to i tak dużo, ale... Napierdolę. E, ale no, wiadomo. No nie no, ponad Viniciusa przebiegnie całe boisko i znowu strzeli bramkę, no. Na tapina.
Vinicius precyzyjnie obrony.
Dobrze.
Można było wyciągnąć tej
Uch. No to ten King jest jakiś posrany, no jest... To jest przecież zwykły King, no, jak ja widziałem. On jest do odblokowania za ten. Za te dra- draftowe mecze. Jak on odblokował za to i go nie trafił, to naprawdę. Też mogę go odblokować. Ale no, wiecie jak jest! I ta uderza i broni Loris, niesamowite. Dobra, tutaj Donovan, pyk. Poczekamy sobie, poczekamy. <laughs> Co to było? Co to było? Chciałem podać do tamtego piętką tak, ale... O, dobra. Jak nie do samego końca, bo co? Na czas sobie trzeba pograć czasem. Podanie, spokojnie, spokojnie. Do środka z graniem. No! Nie no, to jest... Naprawdę. No nie! Dobrze. Uff. Nie! Dobra, pyk. I Kyle Walker. Kyle Walker nie może być. W sumie to... Cancelo w sumie nie może być szybszy chyba od Walkera. Podanie, pyk. No Jezus, no nie tyle miejsca miał ja. Spa. No to trochę jeszcze podejść, no nie. No do tyłu, spokojnie. Donovan. Pyk. Nie! O nie. Proszę, Cantona, Eric Cantona. On do Viniciusa będzie chciał podać. O nie, podał do tego Traore. Nie. A, nie, no co to jest? Dobra, pięknie. No co to jest za ten... Hop, hop. Ten go nie mogę dogonić. Rebić. No dawaj, no! Tak jest! Nie wypuszczę już. Kvaratskhelia. pięć do trzech. Gościu, no już co? Nie zdążysz nawet. Nawet uderzy. A nie, może uderzy. Jednak nie uderzy. O nie! A, ślizg. Aha. No to fajnie. Naprawdę fajnie. Naprawdę fajny gol. No i jeszcze cieszynkę będzie robił, no co za... I ten Traore strzelił, no. Dobra, na czas. Spokojnie, na czas.
Jedna minuta.
Na czas. Zrobione na czas.
Teraz ostatni.
No i co, teraz będziemy otwierać tą paczkę z ikoną.
To było ważne wywalczony
Mam nadzieję, że zrobię coś fajnego, bo w sumie to zrobiłem to z kilku... No, po prostu nie miałem żadnego foderu. Zrobiłem, robiłem te ulepszenia architekta z e, S B C. No i tam dropłem chyba Rubena Diasa, Bernardo Silva, Wojciecha Szczęsnego chyba... Nie, Mendiego na pewno. Fernandesza miałem też. No i Salaha przepaliłem, co ten... Co... Ten. No po prostu był w składzie pierwszym, ale Donovan za niego wskoczył. Dobra, ja tu go już kończę, bo specjalnie go to zostawiłem. I oby serio... Bo lecą takie karty, no Del Piero, Antonio. Zrobiłem tego Antonio, ale no... O, szału nie robił. O Jezu, jeszcze wywala z Ultimate, no. Chyba nie jest to, żeby, żebym to przepalał. O, tu macie właśnie ten Trophy Titans. Yy, Zidane najlepszy i Del Piero też bardzo dobrze wygląda. I Roberto Carlos oczywiście, bo no. No. Dobra, i teraz idziemy właśnie to przepalić. Drugi raz. Jezu, jeszcze wyszłem z tego, normalnie jestem jakiś U F O. Dobra. I pyk, pyk. I ja muszę sobie poczekać w sumie trochę. Zawsze tak robię. Teraz klikam. O, jest git. Otworzymy też paczkę za to. To będzie taka wróżba, jak to zawsze ro-, robią, robi się. Mm, dobra. Otwieramy najpierw wróżbę. Co to będzie? Za flaga. E, nie ma takie, nie, nie ma naj, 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 po pierwsze nie ma takiej ikony, ale zaraz po tym była ta Argentyna i Szwecja. Szwecji na pewno bym nie chciał. Ale dobra, proszę. Proszę, oby coś dobrego dropło. Wybieramy i leci. Proszę, coś dobrego, proszę. Zwykła. I Włochy. Eś... O, Maldini! Maldini! Jest! Ale win! Ale win! Maldini Prime! Co jest? Maldini Prime! Ale win! Ja pierdyla! Maldini Prime warty jest milion pięćset tysięcy! Maldini Prime! To jest taki win! Ja pierdzielę, dobra, opłacało się to zrobić. Szkoda, że nie poleciała na urodzinowa, ani toty, ale Maldini Prime to jest taki sztos. I na pewno zdomi-, zdominuje, zdominuje każdego w lidze ósmej. Ale Maldini, co jest? Paolo Maldini.
Wow. Ma takie dobre stacje, dziewięćdziesiąt sześć defensywy. Jejku. Ja pierdzielę. Ale to jest dobry traf. Ja. Dobra, no to co no. W takim dobrym stylu możemy się pożegnać w sumie. Ja jestem tutaj. Dropem Maldiniego. Piękny Maldini. dziewięć cztery. Na początku myślałem, że będzie jakiś Baresi czy coś, ale dobrze, że Maldini poleciał, bo jak zobaczyłem Włochy, już taki mówię, że tylko Maldini by to uratował. E, no i dobra. Mm, dziękuję wam za odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał. No i co no, ja kończę z Maldinim. Dziękuję, cześć.